4 prawy długi z hamowaniem na końcu. 3 lewy krótki, przyciąć, nie ciąć. 120. 7 prawy.
Szkoda, no 10 km na kapciu, na Michałkowej. Zawsze trochę potem idzie do głowy i jakoś tak nie, potem za drugim razem się kiepsko to Michałkową jechało, ale kamionki przyzwoicie. Myślę, że miejsce moje jest właśnie tak gdzieś w okolicach 7 i taka prawda. Na razie.